Nasza chwila w naszym życiu roli już nie gra czas. Pędzimy gdzie chcemy, lecimy tam, gdzie poniesie nas wiatr. Nikt nas nie zatrzyma, dodaję gazu, a ty słyszysz blask. Nasza ekipa, nasza ekipa to ona i ja. To nasza chwila w naszym życiu roli już nie gra czas. Pędzimy gdzie chcemy, lecimy tam, gdzie poniesie nas wiatr. Nikt nas nie zatrzyma, dodaję gazu, a ty słyszysz blask. Nasza ekipa, nasza ekipa to ona i ja. To nasza chwila w naszym życiu roli już nie gra czas. Pędzimy gdzie chcemy, lecimy tam, gdzie poniesie nas wiatr. Nikt nas nie zatrzyma, dodaję gazu, a ty słyszysz blask. Nasza ekipa, nasza ekipa to ona i ja. To nasza chwila w naszym życiu roli już nie gra czas. Pędzimy gdzie chcemy, lecimy tam, gdzie poniesie nas wiatr. Nikt nas nie zatrzyma, dodaję gazu, a ty słyszysz blask. Nasza ekipa, nasza ekipa to ona i ja. To nasza chwila w naszym życiu roli już nie gra czas. Pędzimy gdzie chcemy, lecimy, lecimy tam, gdzie poniesie nas wiatr. Nikt nas nie zatrzyma, dodaję gazu, a ty słyszysz blask. Nasza ekipa, nasza ekipa to ona i ja.
Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj gościnie jesteśmy u sąsiada Bartka.
Cześć, cześć, witam.
Uprawiamy pod słonecznik. Ile tutaj masz hektarów w tym kawałku?
O, dwa i pół hektara. Tutaj jest w tym kawałku, a razem będzie dwanaście, no.
Tu, a tam? Tam jest dycha, nie? No, dwanaście hektarów słonecznika, tam już zaczął siać masejem. Pójdziemy później do niego też ponagrywać.
No wiecie, optymalne warunki.
Jo, warunki bajonia. Tylko dzisiaj trochę piździ.
Pogoda nie ma szału dzisiaj.
Dokładnie, wczoraj ładnie było. Wczoraj pyry przybieraliśmy z kopca.
Jeszcze lepiej.
No, ale cieplutko fajnie poszło, a dzisiaj by kurde słomę zwiało.
<laughs> Dzisiaj w kurtce zimowej rękawiczki.
<laughs> Jo, kalesony.
Dawaj John Deere, jedź mi tu.
Jo, trochę wyblakł na tym słońcu John Deere. <laughs> Traktor w gospodarstwie u, Bart u Bartka od nowości ma przejechane, przepracowane tysiąc sto pięćdziesiąt motogodzin. Od którego roku? No piętnaście czy...
dwa tysiące piętnaście, no.
piętnaście, no, no, no.
Bezawaryjna maszyna.
Dokładnie.
Polecam każdemu na, na małe gospodarstwa.
Mechaniczna. sześćdziesiąt się chowie, nie?
O, sześćdziesiąt. Będzie mokro chyba trochę.
To jest fajnie, że dość cicho jest w kabinie, bo masz tą kabinę jednak nad skrzynią, nie?
No już to trochę inaczej jest, nie?
No. W Ursusie u nas to jest głośniej, nie?
Ja już mam tu ten, podłożoną taką matą, wiesz?
Aha, jeszcze bardziej wygłuszy, nie?
Ale od dołu też powinno być, bo to tak jest. Te nowe fortraczki już mają lepiej wyciszoną.
O, dopracowane bardziej, nie?
Jedna kabina już.
Jak tu brałeś, to kolor mogłeś sobie wybrać, jo?
Jo. Kolor ciągnika i kolor ramy, nie? Felgi też by tam było.
No, no. Jo?
No.
O kurde.
Ale za dopłatą. <laughs>
Za dopłatą. To jest stał i tego brałeś.
Nie, ten mi specjalnie pomalowali, nie?
A, musiałeś dopłacić.
W Mrągowie. Chyba z pięćset złotych tam było.
I dziura i wszystko, jo?
Jo. Tylko ta farba nie ma szału, widzę.
Wiesz, jak to... To jest polska produkcja, nie wiem co to jest.
Jo. Bo ta farba to jest w laminacie, nie? Zrobiona.
No, no, no.
Ja wczoraj ładnie zrobiło z tyłu, zobacz.
Mam robotę robić, powiem.
Specjalnie pod to był budowany.
<laughs> No.
Pod słonecznik. Jedziemy teraz tam. Pomału zmęczymy.
I to w okolicy nikt, nikt kiedyś nie siał, nie siali tak, nie? Słonecznika.
Nie, no to taka nowość teraz jest tutaj, nie?
Tu sąsiad zawsze praktykuje jakieś nowości.
Nowości muszą być.
No jak, i chciał też siać tą Maryśkę przemysłową, ale to coś nie wyszło, nie?
No, na przy... Mama się nie zgodziła.
<laughs> Bo wychodził, kurde, na rzęsach cały, cały rok. <laughs>
A na przyszły rok soję chyba będziemy siali najprawdopodobniej.
Jo?
No, zobaczymy. Już takie warunki są pogodowe, że
Tylko soja się później kosi, nie? Tylko soja w cenie, nie? Dwa i pół czy ile?
dwa i pół, no.
No. Tylko też tam ile, półtora tony się namłócisz, nic więcej, nie?
O. Soja dużo nie daje.
Wiatr się chyba dzisiaj nie uspokoi.
Masakra. U. Ty, tempomat ustawiamy, samo jedzie.
No jak?
Proszę.
John Deere się chowa. A G P S też ma?
Nawigację mamy. Tak, jest wszystko.
<laughs>
Jest chwilą odłączona.
No. Nie oby się zakurzy, nie?
Za duża kalibracja. <laughs> Nie, nie. Jedziemy teraz. Idziemy zobaczyć, co to tam. Czy to sieje, czy nie sieje.
Jo. Jo.
Zobacz, jak ciężko. Rusz to.
Jo pierdolę, ty.
Pełny wał, nie?
Ładnie sobie na równych obrotach pyka.
No. On też ma z Lipki Euromasz.
Jo, jo, jo. Siewnik też? Nie, chyba siewnik nie, co?
Siewnik nie, on no, gdzie indziej.
Wszystko na Fergusona, nie? Kombajn też na Fergusona, nie?
No. Śnieg ma zaraz padać.
Co ty gadasz? <laughs>
Co mi tu koperek sieje?
I nie?
Gdzie to było? Tu że tu koło idzie?
O, jest jedno.
Nie, robak.
A jo! <laughs> Kurwa!
<laughs> Kurwa, gargamel.
Gargamel.
Idzie ta?
O, jest jedno.
Ziareczko, o kurwa. Drzeweczko jest.
No jak? Naprawione ładnie.
Hybrydowe.
Miesiąc trzeba będzie czekać, żeby zeszło. No ale chuj, sobie poczekamy, nie?
Dokładnie.
Fajne. Ja myślałem, że... Ty, ja myślałem, że duże.
O kurwa.
To małe kupiłeś.
One urosną. One są od stycznia, nie?
Ja pierdolę.
Ale już za dwa miesiące im owieczkę przyprowadzę, już mogą rozmnażać się.
Co? Ten teges? Ja?
No mówię ci.
A to są te samice czy samce?
To są samce baranki. Chodź tutaj, mordo.
Nie boją się wcale.
Pomachaj.
Jaki ja, kurwa.
Do... <laughs> Pomachaj Niemenowi.
<laughs> Ja pierdolę.
Wiesz jak skacze? Z tej klatki by wyskoczył.
Na pewno.
Moment.
Tylko siano im na razie dajesz wodę, ja?
Wczoraj już na trawie były, żarły trawę. Na wypas.
No wypas.
Całe pięć sztuk krów.
<laughs> Zaszalałeś, kurde, teraz.
No, kasy tutaj da konkretnie.
<laughs> Już to dwa nie są, nie? Dwie takie mięsne, jo?
I to są wszystkie takie.
Mieszańce, nie? Zobaczcie ludzie, jak to maszyny z Francji przyjeżdżają, zgarniacze tutaj eleganckie. A tutaj zero, kurde.
Zero zgarniacza, nie ma nic.
Ja pierdolę. Zobacz, do Polski tak przyjeżdża. <laughs> Ja pierdolę.
Czekaj, to jest druga strona.
To jest potęga. To coś pod Fergusona podchodzi, nie?
To jest angielski.
Fajnie jeździ. Co?
dwa sześćset ma.
Ja pierdolę.
Żaden tyle nie kręci ciągnik jak starszy.
Cztery stoją.
Jo, przebieg. Za gotóweczki kupione. Kasa jest.
A nie za unijne?
Za unijne, jo.
Jak panie, jesteś zadowolony?
No,
Z zasiewów? Co?
mogło być lepiej.
<laughs>
Szkoda, że to nie mój ciągnik, ten masy.
No właśnie.
Jak słonecznik się uda, to sobie kupimy takiego.
A jak? A zabawkowy.
Albo zabawkę.
<laughs> Na pilota, nie?
Worek się nie zacznie palić?
Ty, no właśnie.
Do tłumika?
Ja pierdolę, tej zobaczcie.
<laughs> Się kurwa zapali zaraz.
To jest amigo. <laughs>
Gaśnicy nie ma, nie?
Jo.
Ale gryzie ładnie.
Ty, jo, robię robotę, ci powiem. Robota, robota, ale vloga trzeba kończyć, nie?
Trzeba kończyć.
No, dobra, to się trzymajcie. Mam nadzieję, że vlog się spodobał.
Cześć!
Na razie, do następnego razu.
Mordeczki.